Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind.
Witam was bardzo serdecznie w kolejnym pojedynku. Są dzisiaj ze mną
Kamzo, elo.
Ja. Cześć.
i on. No to lecimy z wyścigami. Do jakiego chcecie pierwszego speedtrapa?
Obojętnie mi to w sumie.
Obojętnie.
Tak.
No tak.
Hasło jak zawsze 1, 2, 3, 4.
No.
No i runda pierwsza.
Mam się stresować czy coś?
Nie, to ja się stresuję już.
A rozumiem, dobra.
Ja też się stresuję.
<laughs> Wystarczy, że ja się stresuję.
Nie ma sprawy.
Ja już jestem spocony, chłopaki, no co jest?
Ja się pocę cały dzień, ale teraz to już nie czuć, więc... Pocenia!
Dzięki.
No jest już różnica.
To, no.
Komu, kurde.
Ale poczekaj, o nie, o. <laughs>
A, no i standardowe pytanie. Mam was jako liczyć jako team, czy oddzielnie?
Nie no, oddzielnie chyba, nie?
Przecież ja z nim w teamie ja bym był, przestań.
No to oddzielnie.
Zielony.
Ja go znam tylko z widzenia.
Ja cię nie znam.
Ty, no ja cię znam, bo gdzieś mi tam twoje zdjęcie kiedyś pokazało, wiesz.
A, no racja, w sumie
Uhuhu.
No.
racja.
Tak to w ogóle.
W sumie racja.
No najgorszy odcinek trasy. Nie! Wiedziałem. Kochany komecik.
Dobra, nice.
Nie, no miałem, wygrałem.
Mi chyba jakoś poszło dobrze. Chociaż nie umiem speed trapów jeździć.
Czuję trzecie miejsce.
No jestem drugi.
No tak wiedziałem.
O kurde. O kurde. Chyba sam fakt, że się nie waliłem ani razu. To chyba tylko dlatego wygrałem.
Możliwość, no dobra.
Bierasz jakiś speedtrap Kamzo, czy byle jaki?
Nie, nie, nie. Ja nawet w sumie nie wiem, jakie są mapy na speedtrap. Ale nie wiem, możesz jakie chcesz.
O, można te.
Oho. Ciebie, dobra. To co tam u was? Jak w szkole?
Leci, leci, leci.
Jak życie?
A tam szkoła.
No to pogadaliśmy.
No, no, no.
A no.
Powodzenia.
Ale przynajmniej próbowałem.
No to żeś
O kurde.
<laughs> Co?
What the fuck. 200. A ja ledwo 100.
No to teraz wiem, żeby się tam nigdy nie zatrzymywać. Komuh bawi uczy.
Pierwszy raz to zrobiłem, także sam się uczę, ale wartało. Warto było. Co ja gadam?
Żeś się wybił?
I to nie na tobie.
<laughs>
XD.
Nie.
Jestem o prawie z 200 do tyłu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to się dzieje.
Przynajmniej nie jestem ostatni. Oj. Jeszcze.
No ja na razie wygrasz to.
Co tu robią policjanci?
HWDPJP. Elo.
Chwila prawdy.
Dobra, gra. Chyba jestem ostatni.
Co?
<laughs>
2 kilometry! 2!
O kurde.
Mówiłem, że będzie 5-0.
To jest unlucky.
Może teraz. O, goodbye Las Venturas. Speedtrap pod Famax. Może tu się uda. Runda trzecia.
Noż.
O kurde. 5 kilometrów.
5 kilometrów.
<laughs>
Ten sam słup.
O kurde. Ale przewaliłem teraz.
Nie martw się. Następnym razem będzie lepiej.
No, może mi się uda. Może mi się uda.
Nie wolno ci się poddawać. Ale pokaż, że cię na to stać. Uwierz w siebie. Problemy są sensem życia.
Tak głęboko?
No czasem można przekazywać jakieś, wiesz, wartości edukacyjne.
Kurde.
Jak już ktoś może mnie posłucha kiedyś, to się zapamięta. Bo tu się podobno tak jedzie.
Wiadomo, no.
Ktoś mi pokazał.
Co? Ej, nic na...
No rzeczywiście, tam jest skrót.
Ej, no. <laughs> Nawet nie było zaznaczonego skrótu.
No właśnie, ja sam się dowiedziałem chyba po 10.
Mhm.
przejeździe tej trasy, jakoś tak ktoś mi gdzieś zniknął z mapy i nagle jest pierwszy. No. I on jest.
Nie jest tak źle. 200 kilometrów od was.
No,
<laughs>
O!
kurde.
Zawsze było gorzej. Chwila, bo nie liczę. A, jest 1-1 dla was. Dla mnie 0. <laughs> I znowu będzie 0 dla mnie.
Kurde, komuh. Nie, no ja tego nie pojmuję.
Stary. Nie chciałem. No.
No, kurde.
Teraz czwarta runda. No, czwarta.
Tak.
No tak.
No to pojedźmy to.
Trzeba pokazać klasę i przebić komucha.
Ale to nie jest trudne.
Nie no, wierzę w siebie, nie? Ale jak tak patrzę, że gram z tobą, to nie chcę mi się grać.
Dla mnie to już jest RIP.
No. Dla mnie też.
Resim pepperoni.
Ale ja nie jestem dobrym kierowcą. U mnie tylko to robi to, że nic u mnie nie robi.
O, dobra. Tu mogę wygrać.
Ja was puszczę przodem, to mi zniszczcie te przeszkody, to nie będę musiał się martwić.
Co? Dobra, ja tu trochę sakuję. A nie, dobra, nie da się sakować chyba.
Aj.
No to pozdrawiam.
A dziękuję, też pozdrawiam.
<laughs> Wykrakałem, że mogę ugrać. I to nie jest gra.
Czemu?
Co to było?
What? Ale... Uderzyłeś mnie.
Serio? Odrzuciło cię?
<laughs> Nie wiem jak, ale to było chore. Dostałem od ciebie drzwiami, mi obróciło.
W końcu mam czarną moc. <laughs>
Może być.
Microphone muted. Microphone activated.
Magia montażu. <laughs>
<laughs>
Takie rzeczy tylko u mnie.
Nie chciałem mówić, bo żeby nie było więcej wycinania.
W skrócie Skadryl do mycia.
Czaję, czaję.
<laughs>
Jutro do kościółka, no nie? No to wiesz, trzeba się wypachnieć XD.
To chyba nie mój dzień ze speedtrapami.
No kurde! Ale moja mapa, panowie, moja mapa.
O! Mapa? W sumie runda piąta, ostatnia. <laughs> 0 punktów.
No tak.
Tu. No to pojedźmy to. Ostatnia runda. <laughs> Ja nadal mam 0 punktów.
Następnym razem będzie lepiej.
<laughs> Możliwe.
No tak, uwierz w siebie. Jesteś zwycięzcą.
Nie możesz się załamywać teraz.
Just do it.
Porażka to nie twoje słowo.
Just do it.
Kto tutaj klaksonem cały czas daje?
A to ja, bo ja mam na hamulec dźwięku. O, fuck.
A, dobra, dobra.
<laughs> O to chodzi. O.
Wykorzystam ten czas i odpowiem na bardzo ważne pytanie, kiedy muscle?
O, no nie wiem. Oddalam to pytanie.
Oddalasz.
No.
Miejsce?
Co dziwne, jestem pierwszy.
Dobra, jeszcze.
Co to? O co chodzi? O co tam ma być?
Kiedy w tym roku będą święta?
Nie wiem.
Jakoś na święta chyba, nie wiem, coś tak.
5, 6 grudzień.
Podejrzewam. No tak. Rok jeszcze nie to ustawiony. To jest pierwszy.
Co dziwne, ja.
Skadry? O kurde. Trzeba się postarać.
Ej, no nie.
Może jeden punkt będzie.
Oj, chyba tak.
O!
O, jak salto.
Jak Kamil Stoch. Tak się ląduje.
No tak.
No, chwila prawdy.
Proszę. Nie, braknie. Nie!
<laughs> 2 kilometry.
Co? Co? Ale. Dobra.
Przynajmniej jeden punkt.
Graty, graty.
A myślałem, że stok się wypalił.
Dobra, no to możemy się tutaj pożegnać przy Las Venturas. O, jest i Manana oczywiście.
Żegnam się i pozdrawiam. Mogę pozdrowić, czy nie?
Możesz pozdrowić.
To pozdrawiam wszystkich z serwera i całą moją grupkę. I Fita, i Krupnika.
Arun, kocham cię.
No to co, no to mam nadzieję, że pojedynek wam się spodobał. Czekajcie na kolejne pojedynki. Siemaneczko, eluwa, trzymajcie się.